Radio R YouTube Channel.
Ponad 30 tysięcy młodych ludzi na przełomie grudnia 2013 i stycznia 2014 roku spotkało się w Strasburgu, by modlić się o pokój. To kolejny przystanek w zapoczątkowanej przez wspólnotę z Taizé Pielgrzymce zaufania przez Ziemię. W spotkaniu uczestniczyłam razem z ponad 100-osobową grupą z archidiecezji lubelskiej. Zapraszam na relację z tego niezwykłego wydarzenia. Katarzyna Kusy.
Ksiądz Tomasz Gab, duszpasterz akademicki UMCS. W tej chwili znajdujemy się w autokarze, który podąża do Strasburga na europejskie spotkanie młodych organizowane przez wspólnotę braci z Taizé. Jest to spotkanie ekumeniczne. Spodziewamy się tam wielu tysięcy młodych ludzi z całej Europy. No i tak naprawdę chcemy troszeczkę poczuć jedność Kościoła. Chcemy wspólnie się też modlić o pokój. To jest zawsze ważna intencja tego spotkania. I chcemy także posmakować troszeczkę duchowości wspólnoty z Taizé, która jest, no powiedzmy, dla nas w polskiej rzeczywistości trudno dostrzegalna i przyswajalna również.
Jestem Paulina, jadę na Taizé drugi raz. Jadę dlatego, że Francja to takie moje marzenie. No i też jest to dobry pomysł na Sylwestra i doświadczenie duchowe. Też właśnie po tych wszystkich świętach takie dopełnienie tego wszystkiego, doładowanie na nowy rok.
Mam na imię Paweł, jadę pierwszy raz na Taizé. Dlaczego? Dlatego, że powieści znajomych bardzo mnie zaciekawiły. Chcę też fajnie spędzić Sylwestra i mam potrzebę takiego naładowania duchowego. I czuję, że ten wyjazd to jest właśnie to.
Monika Daniluk, jestem koordynatorem punktu przygotowań działającego przy Duszpasterstwie Akademickim UMCS. Zajeżdżamy 28, tak do południa mamy się tam zjawić. Zajeżdżamy do punktu przyjęcia, w którym po odczekaniu, mamy nadzieję, niezbyt długiego czasu zostaniemy wysłani do parafii, które będą nas gościć. No i tam trafimy już w małych grupach. Nasza duża grupa zostanie podzielona na mniejsze i te mniejsze grupy trafią na poszczególne parafie, w których po parę osób trafimy do konkretnych rodzin, które nas ugoszczą. W większości właśnie będą to rodziny. Każdy dzień, może poza tymi wyjątkowymi dniami typu Sylwester, ma dość podobny przebieg. Rozpoczynamy modlitwą poranną, która odbywa się w parafiach, które nas goszczą. Potem udajemy się na spotkania tematyczne w małych grupach. Jest to dość ciekawe doświadczenie, gdyż jesteśmy w grupach międzynarodowych, więc tak naprawdę te rozmowy, można powiedzieć, bardzo nas ubogacają, bo dowiadujemy się, jak tak naprawdę wiele spraw wygląda w innych krajach. Na spotkania europejskie przyjeżdżają nie tylko katolicy, ale także prawosławni i protestanci, więc możemy dzielić się swoimi doświadczeniami wiary i tak naprawdę wszelkimi doświadczeniami.
Teraz tak, odjazdy będą 1 stycznia po godzinie 17. Wcześniej nie ma opcji w ogóle odjechać. Parkingi, to znaczy autobusy będą zaparkowane gdzie indziej, nie będzie do nich dostępu w międzyczasie, więc proszę zabrać wszystkie rzeczy, które chcecie z autobusu mieć na czas pobytu.
I zaraz jak skończymy, prosimy się udać tutaj, sprawnie wyjść, udać się wzdłuż ulicy tutaj, w przeciwnym kierunku do kierunku autobusu i tam według znaków już pójdziecie do budynku szkoły, gdzie udzielą wam dokładniejszej informacji na temat całego pobytu. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Aleksandra Pacholik, gdzie jestem koordynatorem i osobą odpowiedzialną za grupę, która przyjechała tutaj na spotkanie europejskie Dni Młodych Taizé. Przyjechaliśmy do Strasburga bardzo wcześnie, byliśmy już koło 6 w samym mieście. Od 7 tutaj otwarła się możliwość tutaj do zapisania nas, także już tak naprawdę byliśmy jedną z pierwszych grup, które tutaj przybyły. No aktualnie jesteśmy teraz już po zapisach, kierujemy się do naszej parafii na obrzeżach Strasburga, po stronie francuskiej. No ja osobiście czuję się taka podekscytowana tym wszystkim. Jestem ciekawa, jak w ogóle to spotkanie będzie wyglądało. No już teraz też taka spokojna, bo zastanawiałam się nad tym, ile osób tak naprawdę do parafii zostanie skierowane. Spora grupa jest z nami tutaj i właśnie dzięki temu czuję się taka też spokojna, to myślę, że wyjazd będzie dobry.
Jestem Wiktor i przyjechałem na Taizé po raz pierwszy w życiu. Dosłownie przez przypadek, ale spodobało mi się na spotkaniach, potem co ludzie o tym mówili i dlatego pojechałem. Takich doświadczeń Boga bardzo silnych i rozmowy o religii, o różnych tematach z ludźmi z innych państw.
Witamy Was bardzo serdecznie, ci co przyjechali z Ukrainy, z Polski, z Portugalii, z Węgier i z Francji. Witamy Was bardzo serdecznie w Alzacji.
Mam na imię Faustyna, na Taizé jestem po raz drugi. Miejscowość, w której mieszkamy, nazywa się Benfeld. Trafiłam do bardzo przesympatycznej pani, aczkolwiek mój francuski jest na tyle niezdarny, że potrafię mówić tylko merci, <laughs> aczkolwiek się dogadujemy. Jest to przemiła kobieta, piękne mieszkanie i ja zarówno jak i moja współlokatorka jesteśmy bardzo zadowolone i na naszej twarzy często gości uśmiech. Francuzi przyjęli nas bardzo, bardzo gorąco, na początku poczęstowali nas ciastkami i naprawdę czujemy się jak w domu.
W domu Alana znalazło się miejsce dla dwóch polskich księży. Dlaczego postanowił otworzyć swoje drzwi przed pielgrzymami?
Ponieważ to bardzo sympatyczna organizacja Taizé. Ponieważ jestem chrześcijaninem, ponieważ lubię poznawać ludzi, spotykać i odkrywać ich. Poznawać znaczenie i wartość człowieczeństwa. Poza tym ci dwaj polscy księża są bardzo, bardzo, bardzo sympatyczni.
Na imię mam Konrad, na Taizé jestem po raz trzeci. Na hali generalnie jest bardzo wesoło. Ludzie się tłoczą, każdy coś rozmawia, coś konsumuje. Widać, że niektórzy spotykają swoich starych znajomych. Generalnie bardzo przyjemna atmosfera.
Pierwsza zasada. Nakarm sąsiada. No smacznego, siostro.
Hello.
Mamy bułeczki przepyszne, sałatkę z marchewki, żółty serek, jakieś mandaryneczki, ciastka, przepyszne puszeczki, <laughs> makaron z sosem pomidorowym, woda i jakaś wędlinka.
Mam na imię Aleksandra, jestem pierwszy raz na Taizé. Wszystko jest dla mnie niesamowite. Pierwsza rzecz, jest niesamowicie dużo ludzi w jednym miejscu, ogromne skupisko. Wielokulturowość, tak naprawdę mamy do czynienia ze wszystkim. No i Polacy. Gdzie się nie ruszę, są Polacy. Tak naprawdę nie muszę znać żadnego języka, bo wszędzie są Polacy.
A co jest najważniejsze dla ciebie tutaj?
Stosunek innych. Nie muszę się bać, jakiego jestem wyznania, co sądzę, jaka jest moja wiara i czy w ogóle wierzę, czy mam luźny stosunek. Po prostu każdy akceptuje każdego takim, jaki jest.
W tej chwili jesteśmy niestety w tramwaju i wszyscy śpiewają, to prawda, znaczy wszyscy Polacy śpiewają. Troszeczkę miny mieszkańców Strasburga są takie, powiedzmy, dziwne, pełne zaskoczenia. Nie wszyscy wiedzą, co się dzieje. Tak naprawdę młodzież przeżywa swoje europejskie spotkanie młodych w duchu Taizé.
I usłyszysz ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, ruszaj, ruszaj, ruszaj tam.
Mam na imię Paweł, mam 22 lata, na Taizé jestem pierwszy raz. Dlaczego? Dlatego, że szukałem jakiegoś fajniejszego spędzenia Sylwestra, czegoś innego od imprezy, bo mam postanowienie pielgrzymkowe nie picia alkoholu i to był główny powód. Co mnie najbardziej zaskoczyło? W ogóle to jest bardzo fajna inicjatywa i można spotkać wielu różnych ludzi z wielu różnych krajów. Można sobie porozmawiać, zobaczyć tak naprawdę, jak oni żyją, jak oni widzą świat. To jest najfajniejsze. No i poznać w ogóle, wyjechać za granicę, poznać inne miasta, inne rejony, jak ludzie żyją.
I'm Beatriz and I came from Portugal. My sister last year went to Taizé.
Mam na imię Beatriz i pochodzę z Portugalii. Moja siostra w ostatnim roku była w Taizé i kiedy wróciła do domu, opowiadała o tym. Stwierdziłam, że to brzmi dobrze. Mam także przyjaciół, którzy rok temu byli w Rzymie i bardzo im się podobało. I dlatego zdecydowałam, żeby tu przyjechać. Chcę rozmawiać, poznawać nowych ludzi, osoby z innych kultur, innych miejsc. Przyjaciele powiedzieli mi, że to dobre miejsce, żeby odnaleźć siebie i odkryć, co jest we mnie złe, co nie jest w porządku. I to kolejny powód, dla którego przyjechałam i bardzo mi się podoba. To nowe doświadczenie. Nie jesteśmy do takich przyzwyczajeni. Portugalia to mały kraj, dlatego tu poszerzamy nasze horyzonty. Poznałam ludzi z Polski, Hiszpanii, także Francji. To naprawdę miłe.
So it's It's really nice.
Nazywam się Marcin, jestem z Lublina, pracuję. No, musiałem wziąć urlop, szef się nie zgodził, ale jakoś tak wyszło, że kierownik tak wpłynął, że w końcu wziąłem ten urlop, że dostałem ten urlop. No i jestem, dwa razy już byłem na Taizé i mi się bardzo podobało. Chciałem kolejny raz przyjechać tutaj. Najbardziej mi się podoba to, że można poznawać nowych ludzi, zobaczyć wiele ciekawych miejsc. Chyba to najbardziej.
Na imię mam Ewa, na Taizé jestem pierwszy raz. Słyszałam już od wielu osób, że to jest bardzo takie fajne wydarzenie. I lubię taki klimat jakby pielgrzymkowy, bo wcześniej też chodziłam na pielgrzymki i to mi się podobnie skojarzyło i brakowało mi tego w pewien sposób. Dlatego zdecydowałam się pojechać. Dużo jest takich może momentów, że takich trochę niepewnych, prawda, bo nowe miasto, obce miejsce, ale jest naprawdę fajnie, tak pozytywnie.
Asia, jestem trzeci raz. To jest tak jak ze wszystkim. Możesz iść na pielgrzymkę w Polsce też w ten sposób, że masz darmowe spanie, 2 tygodnie życia za 70 zł, tak? A możesz iść i próbować coś z tym zrobić. Tak samo jest z Taizé. Ja próbuję to przynajmniej tak przeżywać, że jest czas na wszystko. Jest czas na to, żeby zwiedzić miasto, żeby wyskoczyć gdzieś właśnie na targ, zrobić zakupy, rozejrzeć się, pogadać, poznać ludzi, ale jakby najważniejszy jest ten czas, zwłaszcza tej wieczornej modlitwy, gdzie w którymś momencie jest cisza, tak? Gdzie są kanony i chodzi o to, żeby w tę ciszę i w tę modlitwę, i w te kanony, i w to powtarzanie wejść. I to naprawdę dużo daje. Jeżeli chcesz to wykorzystać, to to wykorzystasz. Jeżeli nie chcesz, no to twoja wola, to jasne, to może być tanie zwiedzenie Europy. I tak samo jest z modlitwami porannymi, bo ja też wiem, że bardzo wielu ludzi jeździ tak, że okej, ewentualnie modlitwy wieczorne, ale całą resztę sobie odpuszczamy, nie? A ja na przykład najwięcej korzystam z tych porannych spotkań, o ile są dobrze prowadzone, jeżeli są w międzynarodowych grupach, można bardzo dużo się nauczyć. Bo spotykasz i ateistów, i protestantów, i prawosławnych, i ludzi z kompletnie różnych krajów i kultur. I okazuje się, że oni na wiarę patrzą zupełnie inaczej. I tak samo jest z rozmowami z rodzinami. W tym roku mieszkamy u takiej rodziny, która opowiada nam o tym, jak to wszystko funkcjonuje na przykład we Francji i która też pokazuje nam świetnie, jak można żyć, bo to jest naprawdę święta rodzina. Dawno nie widziałam takiej rodziny, która by taką miłością pałała do siebie wzajemnie i ja myślę, że to bardzo dużo uczy i to gdzieś tam zostaje. W taki czy w inny sposób ta cisza gdzieś tam ze wszystkimi coś robi.
Jezu Chryste, nawet jeśli słabo odczuwamy Twoją obecność, spraw, byśmy nie zapominali, że Duch Święty zawsze w nas mieszka.
Jestem ojcem Jewgenem Makogonem z Ukrainy. Z naszej diecezji przyjechało gdzieś 250 osób, ale z Ukrainy wszystkie razem to jest 2500. Modlić się na spotkanie z młodzieżą dla dzielenia doświadczeniem z innymi młodymi ludźmi z Europy Zachodniej i Wschodniej.
Jakie wrażenia?
Piękne, jak zawsze. To jest mój trzeci raz w Taizé, no i jak zawsze takie dobre wrażenia.
Jezus ofiarowuje swoją przyjaźń każdemu. I my także między sobą możemy żyć w takiej przyjaźni, jakiej uczy nas Jezus. Ci, którzy kochają Jezusa, idąc Jego śladami, tworzą na całej ziemi wielką wspólnotę przyjaźnie nastawioną do wszystkich.
Coś, co mi zostało w głowie po pierwszym moim Taizé w Berlinie, pewien Francuz powiedział, że on jest ateistą zasadniczo. Właściwie to niby chodził do kościoła, ale przyjechał tutaj, żeby zobaczyć, co to znaczy się modlić. W ogóle jak ludzie się modlą, bo on chciał kiedyś się modlić, tylko on nie wie jak. I przyjechał tutaj zobaczyć po prostu, jak to jest, jak ludzie się modlą. I to takie chyba właśnie, to chyba o to chodzi.
Jezu Chryste, Twoja Ewangelia niesie w sobie coś tak cudownego, że nie możemy zatrzymywać się na pół drogi. Ona wzywa nas, byśmy, nie oglądając się wstecz, szli za Tobą.
Agnieszka, studentka drugiego roku administracji na KUL-u. Jestem drugi raz, na Taizé rok temu byłam w Rzymie. Jakoś wakacje nie były zbytnio konstruktywnie spędzone, więc pamiętając, co się działo w Rzymie, całą atmosferę, jakich ludzi poznałam, zachciało się jeszcze. Pomyślałam, że dobre odreagowanie będzie, nie tylko tak jak ze znajomymi co roku by się spędzało. Jest tyle argumentów, dla których warto tu przyjechać. Po pierwsze, w zasadzie to jest tak, że każdy może wynieść z tego, co chce. Jeżeli chcesz poznać ludzi, bez problemu poznajesz Niemców, Anglików, Francuzów, Ukraińców, do koloru, do wyboru i już masz znajomości, tak? Jeżeli chcesz czerpać coś ze strony duchowej, nie ma sprawy, codziennie są msze, codziennie są nabożeństwa, modlitwy, śpiewy, czuwania, adoracja krzyża. Masz czas na zastanowienie, na wyciszenie. Jeżeli chcesz po prostu pozwiedzać, też możesz wziąć mapę pod pachę, idziesz i zwiedzasz to, co sobie ustaliłeś, to, co widzisz, że warto zwiedzić.
Jestem po raz drugi na spotkaniu Taizé i mam na imię Iwona. Doświadczenie tego, że Chrystus łączy, tego, że wiara nie jest tylko u nas, tylko w naszym kraju, że wiara Chrystusa gdzieś tam gromadzi ludzi na całym świecie, no, w Europie, ale i nie tylko, prawda? I że są ludzie młodzi, którzy rzeczywiście chcą spotykać się w Kościele.
Michał, pierwszy raz na Taizé. Chciałem poznać coś nowego, przeżyć nowe doświadczenie, poznać ciekawe miejsce i ciekawych ludzi i tak jakoś w innej atmosferze przeżyć niż co roku. Najbardziej mi się spodobała atmosfera innych ludzi, że jest tak radośnie, że wszyscy są tak jakby jedną wspólnotą, czuć tą wspólnotę. Co mnie zaskoczyło, też może trochę podejście Francuzów do nas, też takie bardzo miłe. Tak niby jest powiedziane, że Francuzi nie do końca wierzą, a jednak można spotkać ludzi wierzących.
Ja jestem Kasia. Na europejskim spotkaniu jestem po raz pierwszy, ale 3 razy byłam już w wiosce w Taizé, więc chciałam zobaczyć coś innego, bo wielu ludzi właśnie jest zachwyconych, no i nie rozczarowałam się. Te ludzie, ta radość, że jednoczymy się w modlitwie, jest też aspekt integracyjny, ale nie zapominamy o Bogu i jednak też jest taki czas na przemyślenia, bo W takim codziennym życiu może jesteśmy zbyt zabiegani, no i nie myślimy o takich sprawach. Tutaj przyjechaliśmy, odcięliśmy się od codzienności, zastanawiamy się nad swoim życiem, swoją relacją z Bogiem.
Mam na imię Michał, jestem w klasie maturalnej, jestem pierwszy raz na Taizé. Przyjechałem głównie po zachęcie tutaj organizatorki, gdyż pojawiła się ona u nas w szkole. No drugi aspekt to ten aspekt duchowy. Chciałem po prostu zobaczyć, czym to się je. Ludzie mówili, że jest to też warte spotkania innych kultur, innych narodowości. Najbardziej podobało mi się miasto, ludzie i wszechobecna radość, która wypływała wszędzie, nawet w zwykłych pociągach, śpiewy, gitara, okazywanie radości.
Mamy 31 grudnia. Pytanie, jak będzie wyglądał dzisiejszy dzień? Czy będzie to dzień taki sam jak wszystkie do tej pory, czy trochę inny? Do pewnego momentu będzie tak samo. Nasz program jest dość jednolity i to ma też swoje plusy. Ale wieczorem, jak wiemy, no, kończymy stary rok, zaczynamy nowy i z tej racji nasz program, że tak powiem, ulega lekkim zmianom. Wieczorem około godziny 23 rozpoczyna się czuwanie modlitewne o pokój na świecie, a po nim, jakoś tak właśnie tuż przed północą, rozpoczniemy tak zwane Święto Narodów, na którym wszystkie narodowości, które są na danej parafii, czyli w naszym przypadku są to Ukraińcy, są to Węgrzy, są to Francuzi, są to Portugalczycy, no i oczywiście my Polacy. Razem będziemy prezentować jakby nasze narodowe bogactwa w bardzo różny sposób. Odbywa to się, jakby każdy naród ma na to swój sposób. Czasami są to tańce, czasami są to śpiewy. W każdym razie jest zawsze wesoło, radośnie i witamy nowy rok razem po prostu.
Właśnie dzisiaj jest Sylwester. Jesteśmy na hali w Cochenheim. Grupa jest bardzo radosna. Wszyscy się genialnie bawią. Jest piękny czas, ale przedtem było wprowadzenie modlitewne, co też myślę, że miało dużą wartość dla nas. I teraz jest non-stop zabawa aż do drugiej, gdzie później się rozjedziemy do rodzin na odpoczynek.
Od wielu lat już zapraszamy młodych w Taizé, by wyruszyli w drogę.
Mówi brat Marek, pierwszy Polak we wspólnocie z Taizé.
Wyruszyli w drogę pielgrzymią i żeby ta droga pielgrzymia była drogą zaufania, bo Ewangelia jest dla nas źródłem nieustannym zaufania. Chrystus przyszedł, żeby odnowić w sercu ludzkim najgłębsze zaufanie, bo Bóg ufa. Chrystus to zaufanie człowiekowi okazywał, zaufanie Boże okazywał. Zapraszamy młodych, żeby idąc za Chrystusem byli pielgrzymami zaufania. To jest pomysł brata Roger jeszcze przed wielu, wielu laty, kiedy zastanawialiśmy się, co zrobić z młodymi w Taizé, którzy zaczęli do nas przyjeżdżać zupełnie niespodziewanie i nie byliśmy na to nawet przygotowani. Wymyśliliśmy, że nie będziemy ich w Taizé zatrzymywać, wiązać ze wspólnotą, ale damy im kopa małego. <laughs> Powiemy, żeby sobie, że oczywiście przyjeżdżali do Taizé, serdecznie ich zawsze tam gościmy, ale w połowie tygodnia mówimy, myślcie już o powrocie do siebie i bądźcie Zaufania.
Wielu Polaków odpowiada co roku na to wezwanie. Jako Polak jest brat dumny z tego, że nas jest tak dużo?
No pewnie, że jestem dumny, że tylu Polaków przyjeżdża na spotkanie europejskie i że są wierni tym spotkaniom. Bardzo bym się też cieszył, gdyby tylu przyjeżdżało do Taizé. Myślę, że wtedy łatwiej by nam było przeżywać. Rozumielibyśmy pełnię jeszcze też sens tego europejskiego spotkania młodych, że to jednak jest taki przyjazd, wyjazd na misję, że spotkanie europejskie to nie tylko atrakcja i doświadczenie jakieś osobiste, głębokie, może tak być, duchowe i modlitewne, ale że to jest też wyjazd z misją.
Mam na imię Paweł. Dla mnie takim, można powiedzieć, największym pozytywnym zaskoczeniem była ogromna otwartość ludzi, szczególnie tych, którzy nas przyjmowali, byli tymi, można powiedzieć, głównymi organizatorami wszystkich działań i też moment, w którym szliśmy ze stacji kolejowej do kościoła, w którym mieliśmy zostać dopiero rozlokowani po różnych rodzinach i mieliśmy dostać wszystkie informacje. Ludzie po prostu machali do nas, mówili dzień dobry, uśmiechali się cały czas. To było takie bardzo pozytywne. Fakt, że mogliśmy przebywać w kościołach protestanckich, prawosławnych i katolickich. I wszyscy modlili się w jednym duchu. Wszyscy modlili się kanonami, nieważne kto był jakiego wyznania. Taka jedność w modlitwie, mimo różnic, które tak na co dzień dzielą jednak. A tutaj takie połączenie wszystkich i jedność.
Jestem Klaudia, na Taizé byłam drugi raz. Gościnność, otwartość Francuzów, rodzin francuskich, które naprawdę przyjmowały nas z radością, z otwartością serca. Mogliśmy zawsze liczyć na nich. No i na pewno ta wspólnota modlitwy młodych ludzi.
Mam na imię Michał, na Taizé pojechałem pierwszy raz. Bardzo mi się podobały te modlitwy wspólne wieczorne, połączone z adoracją krzyża, gdzie naprawdę bardzo dużo ludzi podchodziło do krzyża i było dość ciężko się dostać, jak się siedziało troszkę dalej. I to było takie właśnie zaskakujące. Też polska msza mi się spodobała, bo w sumie chyba nigdy nie widziałem tyle młodzieży polskiej na żywo na jednej mszy i to jeszcze we francuskim mieście.
Ksiądz Tomasz Gab, duszpasterz akademicki UMCS. Myślę, że podsumowanie tegorocznego spotkania młodzieży tak naprawdę jeszcze jest przed nami, bo chcemy te owoce, które zostały tutaj wypracowane, skonsumować, mówiąc tak brzydko, po naszym powrocie do domu. W naszych osobistych wyzwaniach, jakie stawia przed nami życie, bo to spotkanie ma nas umocnić, po to, żebyśmy mogli wrócić do swojego życia i być rzeczywiście silniejszymi w wierze.
Następne spotkanie europejskie to Praga. Praga na nas czeka. Był w Strasburgu kardynał Duka, nas bardzo serdecznie zaprosił. Przyjechał specjalnie na to spotkanie, na tę modlitwę wieczorną, żeby nas zaprosić, więc nie może nas zabraknąć w Pradze. Jest Petr, jest Alice i Sabina. I chcieliby nas w Pradze już zaczęli przygotowanie.
Dzień dobry naszym milým sousedům Polákům. We Really very glad that we can invite you.
Cieszymy się bardzo, że możemy Was zaprosić na następne spotkanie europejskie w Republice Czeskiej.
Radio R YouTube Channel.